Hejka kochani, witam Was w 15. dniu otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj otwieramy sobie kalendarz od Soli. Jestem ogólnie mega ciekawa, co dzisiaj będzie. A jutro ogólnie jest jakieś mega ciężkie okienko, więc zobaczymy. Oj. Zobaczymy, co to będzie. A dzisiaj mamy 15. I nie wiem, czy wy to słyszycie, jak to brzęczy. Ja myślę, że tu są albo charmsy, albo jakaś taka ozdoba, jak na przykład, nie wiem, ta laseczka, co tutaj była, coś w tym stylu. Może będzie, więc... Oj, jeszcze właśnie. Więc otwieramy. Jestem ogólnie mega ciekawa. I zobaczmy, co dzisiaj się kryje w okienku. Okej, i mamy tutaj charmsy. Jest tu taki wielorybek i ten sam charms, który już dostaliśmy, więc no trochę słabo, że tak charmsy ciągle. Bo już w sumie to są 4, 6, ósme charmsy. Więc trochę ich tu dużo w tym kalendarzu. No ale dobra. <clears throat> Ogólnie ładny jest ten charms, ale szkoda, że to jest powtórka, bo już taki mieliśmy. A ten charmsik to akurat jest super. Ten jest mega ładny, taki wielorybek. Akurat ten mi się mega podoba. Zobaczcie też, jak na mojej ręce taki ślad zostawia, taki morski, wodny. Więc akurat ten charms jest super, a ten drugi to już trochę szkoda, bo mieliśmy dokładnie taki sam, tylko że z czerwonym dzwoneczkiem. A ogólnie jutrzejszy dzień jest mega ciężki i ja się domyślam, co to jest, ale wam powiem jutro, bo serio mega ciężkie okienko. Więc tak, jutro sobie otwieramy kalendarz od Mistalrosa i kalendarz od Soli. No więc dzisiaj mamy takie dwa charmsy. No nie jestem jakoś mega zadowolona, ten mi się podoba, ale to no szkoda, że jest to powtórka, więc no tak trochę średnio dzisiaj. Hejo kochani, zapewne zastanawiacie się, co to jest za paczka. No więc dzisiaj jako dodatkowa rzecz będziemy sobie otwierać paczuszkę z wymianki z Kyhyty Ario. No i właśnie wymieniłam się z nią za konika mojego autorstwa, za takiego srokacza, którego pakowaliśmy w ostatnim vlogmasku. A dzisiaj sobie już będziemy otwierać tego konika, który do mnie przyszedł. W ogóle mega szybko koniki wczoraj zostały wysłane, a właśnie on już do mnie przyszedł i mam go tutaj. Zobaczymy, ile u mnie zostanie, bo jedyne co, no to właśnie wymieniłam się za konika sprzedażowego. No a no jednak tych koni mam już naprawdę dużo, więc zobaczymy. Póki co na jakiś czas u mnie zostanie, dopóki nie wyzdrowieje, bo chcę na nim wyjść chociaż na jeden trening i zobaczyć, jak mi się na nim jeździ. Ale właśnie podejmę wtedy decyzję, więc zabieramy się za otwieranko.
W ogóle też zobaczcie, jak ta paczka jest mega ładnie zapakowana. Serio, super. Słuchajcie, bardzo was przepraszam za moje nieestetyczne otwieranie. <laughs> Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A teraz już lecimy z tym kartonem i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Okej, paczka już jest otwarta i pierwsze co mamy tutaj takie chusteczki, ale tu jest chyba koń zawinięty. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie... O kurde. Co to jest? <clears throat> Ej, dobra. Czekajcie, bo ja... Czy wy to widzicie? Co to jest? Ej, kurde. Dobra, ale powiem tak, mamy tutaj mnóstwo kulki, naprawdę mnóstwo. I dobra, kurde, ja przez chwilę nie ogarnęłam. Dobra, najpierw weźmy się za te rzeczy, bo szczerze mówiąc nie wiem, co to jest. Dobra. <clears throat> Właśnie my sobie też dodawałyśmy do tych koników sprzęt, jak mogliście zobaczyć w poprzednim filmie. Mamy tutaj zielony, bardzo ładny uwiązik i też w ogóle jest mega zielony karabinczyk. Ej, ale mega. <clears throat> Szczerze mówiąc, mega pomyślane, patrzcie. Normalnie zielony uwiąz z zielonym karabinczykiem. Normalnie. <laughs> Dobra, i mamy tutaj... O, mamy wodze! O kurczę, super. W ogóle swoimi czasy ja naprawdę kochałam wodze z takich sznurków. W ogóle jakie te karabinczyki są takie zimniutkie w dotyku strasznie. Ale mamy właśnie mega ciasno zaplecione wodze i są takie mega cieniutkie. No super, wodzy nigdy nie za wiele, ja sobie wodze używam. Dobra, bierzemy też coś mniejszego. Mamy tutaj takie opakowanko i otwieramy sobie. Mamy tutaj, uwaga, mamy bardzo dużo naklejek. Słuchajcie, ja mam już takie coś. Dobra, weźmy sobie najpierw te charmsiki, powyjmujmy. Najpierw je wyjmę, a potem wam pokażę. Ja mam właśnie już takie jakby taki woreczek, gdzie mam swoje wszystkie naklejki, już mi się nie mieszczą. Tyle ich od was dostałam. Tak dużo mam tych naklejek, że to jakiś hit. Ale dobra. Omg, jaki śliczny kolor. Mamy takiego misia, ale nie taki zwykły, bo ma mega ładny kolor. Super. Mega fajnie. Wiecie, zwykłe charmsy, ale mega fajne mają kolorki. Również bardzo ładny kolor serduszka, też bardzo ładne. <clears throat> Omg! I taki mega charms to jest albo krokodyl, albo jakiś dinozaur, albo jaszczurka. Ale bym powiedziała, że nie wiem, napiszcie mi, co to jest. Wydaje mi się, że któreś z tych trzech. Ja bym powiedziała chyba najbardziej, że jest to jaszczurka, bo w sumie ma takie krótkie nóżki.
Albo dinozaur, szczerze mówiąc nie wiem, ale jest mega ładne. Jest również takie przezroczyste i takie ten. Dobra, no i właśnie mamy tutaj pełno naklejek. I jest też coś napisane, widzę. Ale najpierw naklejki. Mamy taką, taką, taką. O, czekajcie, bo mi zaraz wypadną. Taki makaronik, <clears throat> taka muszelka, taki liścik i taki koniki. I to sobie, oj, mówiłam, że mi coś zaraz wypadnie. I sobie to dam do moich naklejek. A, słuchajcie, jest jeszcze jedna. Zapomniałam jej wyciągnąć. Ale mamy jeszcze taką. Aha, nie, to jest naklejone. Mądra Camelot. I mamy liścik, słuchajcie. Bardzo dziękuję za wymiankę, opiekuj się nim dobrze. Pełne imię Kylchy, Don't Give Up, ksywka Gibek. Więc tak, ja też bardzo dziękuję za wymiankę. Mam nadzieję, że konik Ci się spodoba. I otwieramy sobie jeszcze tutaj kolejne gratisy. Słuchajcie, ona mi tyle tych rzeczy dała, że to jakiś hit. I dobra, wyjmujemy sobie tutaj rzecz. Chyba to będzie dereczka. A nie, mamy nauszniki. Będą na jakiegoś z moich większych koni, na pewno na Gibka za duże. Ale one są takie śliskie, tak jakby są takie materiały przeciwdeszczowe, czy takie bardziej, wiecie, śliskie, no to fajnie. Dla mnie nauszniczki super, przymierzymy sobie później na jakiegoś konika. Ładnie uszyte, możecie zobaczyć również bardzo ładny szew. O, zobaczcie, no super, mi się mega podobają. Bardzo fajna jest też ta lamówka. I kolejna rzecz to jest chyba kantarek. Więc tak. To jest kantarek, w którym on był na zdjęciach. Już wam tutaj pokazuję. O, czekajcie. Nie wiem, czy ja go dobrze wyjęłam, bo tutaj jest zapięcie, bo tutaj w sensie by było tak, bo to by było wtedy jakby pod gardle, ale to właśnie to jest futerko, które powinno być na nachrapniku, więc chyba nie ma sprzączki, tylko jest takie zapięcie na karabinczyk. Bardzo ładne i mega mi się podoba to podszycie, ja mega lubię podszycia w kantarkach, bardzo ładne, a szczególnie mi się mega podobają takie filcowe, więc super. I ogólnie kantarek też jest bardzo ładny, więc mamy taki. I słuchajcie, teraz powiem tak. Ups. Tutaj mamy konia. Ale słuchajcie, tu mamy chyba jeszcze takiego maluszka. O my g, ja nie wiedziałam, o co chodzi, co nie? Bo słuchajcie, dwa konie <laughs> mamy tak naprawdę. Troszkę wypełnienia z niego wylatuje. Ale dobra, robimy małe welcome home konika gratisowego.
I jest to taki gniaduszek, tutaj ma taką chyba łatkę i tutaj też. Jeśli dostanę pozwolenie, to mogę sobie to na biało zrobić, bo one są takie ciemne, takie brązowe, a ja bym sobie je tak bardziej na biało zrobiła. Sam konik jest chyba wykonany z filcu, ale słodki jest bardzo. Fajnie, taki w gratisie, mega słodziak. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, zobaczcie do mojej ręki. Mega maluszek. To będzie jakieś, kurde, A10. Nie wiem szczerze, ale słodki, bardzo ładny. Ma, słuchajcie, nawet dziurę na kij. <laughs> Więc jakby ktoś chciał na nim skakać, no to tak. Mega ładny konik, tylko właśnie się dopytam, czy mogę mu rozjaśnić te łatki, bo są takie trochę brązowawe. Zobaczymy, może moja farba lepiej pokryje. I tak, otwieramy sobie już główną postać, czyli konika. Mamy tutaj kylychy Don't Give Up, jak już widzieliście. No i słuchajcie, to jest mój drugi kylychy. No powiem tak, mam jednego i jestem po prostu strasznie zakochana w tej hodowli. Nie sądziłam, że te konie będą takie super. I też zobaczcie, on jest mega sztywny, mega, mega, mega dobrze wypchany. No wypełnienie, zobaczcie, tutaj jest takie sztywniutkie, nie jest to kulka silikonowa, tylko coś właśnie takiego sztywnego. I to właśnie jest mega dobre do wypychania koników. Mega mi się podobają koniki od Leny, dlatego właśnie się zdecydowałam na tą wymiankę. Jest przesłodki, ma uszka do tyłu. Nie wiem, z kiedy to jest praca, ale wydaje mi się, że jest on troszkę nowszy niż Dagrek, bo ja Dagrka mam chyba od marca tego roku, więc tak. Ale mega słodziak z niego. Zobaczcie, taki prościuteńki oczywiście. O, ładny paseczek. I tak wygląda sam konik. I czas na welcome home. A więc oficjalnie welcome home Gibeczek. No słuchajcie, przesłodziak. Mega mi się w nim podobają oczka. No mega fajny jest, szczerze mówiąc. Super. Muszę na nim zrobić jakąś fajną jazdę testową. I słuchajcie, słuchajcie tych uszu. Nie wiem, mam tu chyba nożyczki, to wam... Nie wiem, czy wy słyszycie, jaka to jest skała. Kocham takie uszy, po prostu. No zobaczcie jeszcze z GoPro, jaki po prostu słodziak. No mega. I też mega dziękuję za tą wymiankę, jest przesłodki, ma prześliczny w ogóle też taki toffee kolor.
Mega mi się podoba. No i dziękuję bardzo za wymiankę. A Wam bardzo dziękuję za oglądanko. Widzimy się jutro w następnym vlogmasku. I w ogóle to jest chyba tradycja, że my we vlogmasach otwieramy jakieś nowe konie, bo rok temu otwieraliśmy sobie konika od Greywind, <laughs> więc tak, a teraz sobie otwieramy konika od Leny. Więc też dajcie znać, czy chcecie również filmik z opisu hodowli właśnie Kylychy, bo planuję taki niedługo nagrać, jak mam właśnie ich dwóch, więc tak. I jeszcze słuchajcie, tu wszystko pokazuję, co było w tej paczuszce. No zobaczcie, naprawdę bardzo dużo rzeczy. Dostaliśmy też dwa konie, zobaczcie, jaki to jest słodziak. No mega fajny. I bardzo mi się podoba ten kantarek, bardzo ma ładne podszycie. Uwiązik też jest fajny i też właśnie mega gra ten karabinczyk, wodze, no to wiadomo. No i czarmsiki. Za chwilkę jeszcze przymierzę te nauszniczki na jakiegoś konia. No i dam Gipkowi kijek.
Jeszcze przymierzyłam właśnie dla niego ten kantarek. Mega słodko w nim wygląda, możecie zobaczyć, jaki słodziak. A nauszniczki spasowały na Hibiornena. No i słuchajcie, miałam właśnie jeden mega cienki kijek w domku i myślałam, że będzie on dobry dla niego, bo dla Hagala na przykład pasował, ale po prostu tak długo się męczyłam z tym kijem i był tak niewygodny, po prostu nie mogłam się zgrać, nawet w domu po prostu, więc wyjęłam mu kij, no i niestety jest on wystawiony na sprzedaż, bo niestety nie jest to w ogóle koń dla mnie, nie umiem się z nim w ogóle zgrać, kiedy na nim siedzę. Mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się spodobał i widzimy się już jutro. Do zobaczonka, pa!